Święta Katarzyna, źródełko świętego Franciszka. Odwiedzając Świętokrzyski Park Narodowy, dajmy zachwycić się bogactwu przyrody Łysogór. Można tego dokonać, wybierając się na krótki spacer jednym ze szlaków turystycznych. Największym skarbem jest tu niewątpliwie las. Wyżynny, jodłowy bór mieszany, którego największe połacie możemy obserwować m.in. w Górach Świętokrzyskich. Głównym gatunkiem w drzewostanie jest jodła pospolita, a w domieszce występuje buk i dąb, rzadziej olsza, świerk, osika czy brzoza. Naszą wędrówkę szlakiem czerwonym w kierunku Łysicy rozpoczynamy w Świętej Katarzynie. Szlak opuszcza ulicę Kielecką, główną drogę w miejscowości, na wysokości zabudowań klasztoru. Droga szeroka na około 6 kroków. Uwaga na rów przy prawej krawędzi ścieżki. Po lewej drewniany płotek. Już po kilku krokach szum aut cichnie. A w sezonie spotkamy po drodze wielu turystów idących w obu kierunkach. Po około 30 krokach po prawej mijamy wejście na parking. Przy nim po prawej stronie drewniane ogrodzenie, wzdłuż którego dojść możemy do ukrytej wśród drzew murowanej kaplicy z XVIII stulecia, na której widnieje wydrapany w tynku podpis Stefana Żeromskiego. My wędrujemy prosto, utwardzoną, żwirową drogą, która prowadzi lekko pod górkę. Po lewej mijamy zabudowania klauzurowego klasztoru sióstr benedyktynek. Dochodzimy do skraju Puszczy Jodłowej. Na wprost brama do parku, która prowadzi na szlak niebieski w stronę Bodzentyna oraz na trasę ścieżki edukacyjnej śladami kolejki wąskotorowej. My skręcamy w prawo, w stronę czerwonego szlaku pieszego prowadzącego na Łysicę. Mijamy drewnianą bramę wejściową do Parku Narodowego. Od razu po lewej kasa biletowa. Na wprost kasy, na drugim końcu ścieżki krótki, osadzony nad rowem drewniany pomost. Zaraz za nim kamienny pomnik upamiętniający miejsce, w którym w 1943 roku hitlerowcy zamordowali okolicznych mieszkańców. Kolejne miejsce pamięci narodowej znajduje się poza głównym szlakiem. Dojście do niego przez mostek oddalony o 10 kroków od kasy biletowej po lewej stronie. Poruszamy się lekko pod górę górskim szlakiem pieszym, pełnym nierówności i wystających kamieni. Należy zachować szczególną ostrożność. Po przejściu ponad 150 metrów ścieżka rozszerza się, tworząc leśną polanę. Po lewej i prawej stronie ławeczki. Coraz wyraźniej słyszymy szmer wody, która dla wygody turystów ze źródełka świętego Franciszka ujęta została w sztuczne ujście przykryte drewnianym dwuspadowym daszkiem.
Zlokalizowane jest ono na środku ścieżki. Woda do ujścia doprowadzana jest rurą obudowaną drewnianą, stapiającą się z kolorem podłoża kłodą, która wystaje ponad powierzchnię. 15 kroków powyżej źródełku ujęte w płytką kwarcytową studnię, zabezpieczoną drewnianym ogrodzeniem na kamiennej podmurówce. W tafli źródełka przeglądają się rosnące po prawej stronie lipy. Od czasu do czasu na powierzchni wody pojawiają się pękające bańki ulatniającego się gazu. Źródełko ma stałą temperaturę wody i nie odnotowano, by kiedykolwiek zamarzło. Powyżej studni kilka schodków prowadzi do drewnianej kapliczki pochodzącej prawdopodobnie z XIX stulecia. Wejście poprzedza ganek wsparty na czterech prostych filarach. Front zdobi wnęka z ludową figurką patrona. Dwuspadowy dach kapliczki wieńczy niewielka wieżyczka, sygnaturka. Drzwi w górnych kwaterach ażurowe ujęte w portal z półkolistym tympanonem. W skromnym wnętrzu centralne miejsce zajmuje ołtarz z obrazem patrona kapliczki. Za kapliczką szlak biegnie w stronę szczytu Łysicy, 614 metrów nad poziom morza. Łagodne podejście z drewnianym pomostem przechodzi w pnącą się coraz stromiej leśną ścieżkę górską, pełną wystających korzeni i coraz większych głazów.